Dzień dobry, dzień dobry kochani. Zapraszam Was dzisiaj do dialogu o stylu w takiej nietypowej scenerii, bo z filmem w tle, dokumentem o Coco Chanel wykonanym przez Karla Lagerfelda. A dziś o stylu, o poszukiwaniu swojego stylu, o odnalezieniu, odnalezieniu, odnalezieniu chyba tak, swojego stylu. I słuchajcie, powiedzenie, które pewnie, które pewnie każda z Was zna, iż moda przemija, styl pozostaje. No i czy oby na pewno? Zapraszam do dialogu o stylu. Kochani, do dzisiejszego odcinka zainspirowała mnie książka, którą tworzę, jak wiecie, Love, Balance i Styl, i jest podrozdział traktujący właśnie o stylu. I troszeczkę zagłębiłam się bardziej w to, co chcę Wam przekazać, w to, w jak to czuję, w wartości, które chcę, chcę, chcę nieść tą książką. I tak sobie pomyślałam, że nie do końca chyba zgodzę się ze stwierdzeniem, iż moda przemija, styl pozostaje. Bo czy oby na pewno styl pozostaje w życiu, które się zmienia? Czy styl pozostaje trwałą, niezmienną, lecz trwałą wartością, kiedy my się zmieniamy, kiedy nasze życie ewoluuje, kiedy poszukujemy, kiedy eksperymentujemy, kiedy przewartościowujemy. Wiecie, to jest tak, że, że to życie nie jest takie oczywiste i my też w tym życiu płyniemy z prądem i, i, i się zmieniamy, więc myślę, że takie myślenie właśnie o stylu w kontekście stałej, czegoś takiego, e, czegoś takiego, takiego fundamentu, takiego korzenia drzewa, myślę, że jest troszeczkę utopijne. E, ja myślę, że styl jak najbardziej jest płynny, styl jest zmienną, styl niesie nas jak fala, słuchajcie, i to jest cudowne. E, oczywiście myślę też, że każdy z nas ten styl posiada, a drogą do odnalezienia tego stylu jest tak naprawdę tu, poszukanie stylu w sobie, absolutnie, bo myślę, że każdy ten styl absolutnie posiada. Wystarczy tylko przyjrzeć się temu, w jaki sposób do tej pory mm, tworzysz, wybierasz swoją szafę, w jaki sposób podejmujesz wybory, decyzje zakupowe. Bo przecież te decyzje zakupowe, mm, Twoja szafa jest właściwie jakby no, odzwierciedleniem tych Twoich decyzji zakupowych. Więc słuchajcie, styl jak najbardziej się zmienia. Takie ja mam poczucie.
I myślę, że to jest takie uczciwe postawienie sprawy, że ten styl zmienia się, bo wszystko się zmienia. Słuchajcie, absolutnie wszystko. Jak spojrzysz na swój wizerunek, na swoją fryzurę, nie wiem, makijaż, który robiłaś, czy rzeczy, po które sięgałaś pięć czy dziesięć lat temu, zorientujesz się, że ten wizerunek był nieco odmienny od tego obecnego. I teraz jak poszukiwać swojego stylu, jak dokopać się do tej prawdziwej siebie, do tego, do tych korzeni wewnątrz. No właśnie trzeba wejść do środka, trochę tam pokopać, pogrzebać i też przyjrzeć się absolutnie swojej szafie. Myślę, że taka rewizja szafy to jest wspaniały sposób, żeby tak naprawdę zrobić sobie pauzę i zastanowić się, co w tej szafie dominuje, bo zapewne znajdziesz w niej elementy, które dominują, po które sięgasz, które są Twoim gdzieś tam powtarzalnym wyborem. I też myślę, że styl to jest Twoje poczucie. Poczucie, że w danym ubraniu czujesz się dobrze i że dane ubranie mm, dodaje Ci pewności siebie. To jest bardzo ważne. Troszeczkę to ubranie jest jak zbroja, powinna dodawać nam pewności siebie. Ubranie też to pewien komunikat i też Twój styl to jest komunikat. I teraz ten styl powinien być absolutnie dopasowany do Twojego rytmu życia, do stylu życia, do miejsca, w którym mieszkasz. Ja już o tym kiedyś mówiłam w poprzednich filmach, ale tak rzeczywiście jest, że ta szafa i ten styl powinien być funkcjonalny i powinien być odbiciem naszych codziennych gdzieś tam aktywności życiowych związanych z profesją, związanych z życiem towarzyskim, z zainteresowaniami, czyli ta szafa powinna troszeczkę być taka zindywidualizowana i dostosowana do nas, tym samym nasz styl, bo o nim cały czas mowa. I słuchajcie, jest to fantastyczne, ponieważ nawet jak myślimy o danych markach, to one też mają trzon. Każdy z nas ma jakiś trzon. No i przykładowo marka C O S. Z czym może się kojarzyć? No na pewno z minimalizmem, z powściągliwością, z prostą formą, z czymś, co jest ponadczasowe. No w odróżnieniu od, powiedzmy, domu mody, od Balenciagi, która jest futurystyczna, która przełamuje kanony, która lubi zabawę, kolor, formę, eksperymenty, no to widzicie, że te marki również mają, niosą jakiś komunikat i również te marki, które wybieracie i które nosicie, są również komunikatem. Czasami naprawdę nie potrzeba słów, słuchajcie. Myślę, że miałyście bądź mieliście sytuacje, w których przeszła obok Was na ulicy, czy w teatrze, czy w kinie, czy gdziekolwiek kobieta, która miała taki ładunek w sobie, coś takiego, co ją otaczało. Mówimy tutaj o aurze, ale mówimy też o tym właśnie opakowaniu, które było spójne i które podkreślało właśnie jej charakter, osobowość i, i miałyście wy w środku takiego, takie poczucie wow na temat tej osoby. I ta osoba wcale nie musiała werbalnie em, określać swojego stylu, przynależności do czegoś, e, czy swoich wartości. Ona po prostu jest stylem i to jest niesamowite. Ja wszystkim życzę, żeby mieć w sobie taką dojrzałość stylową, ale ta dojrzałość też to eksperymenty, bo jeśli w Waszych szafach, powiedzmy, dominuje styl minimalistyczny, styl klasyczny, nie oznacza to, że nie możecie mieć kilku rzeczy, które będą z kosmosu i oderwane od tego, co do tej pory w tych szafach dominuje. Co nie dominuje w mojej szafie? Na pewno myślę, że nie przeważa w tej szafie, aczkolwiek nie myślcie, że jestem leniuszkiem, ale nie przeważa styl sportowy. Rzeczywiście mam kilka rzeczy, które są sportowe, ale ja w takim casualowym, codziennym, codziennym looku bardzo lubię je łączyć z czymś, co jest eleganckie, czyli na przykład sportowe spodnie dresowe w towarzystwie jakiejś ciekawej marynarki i koniecznie męskiej. Niestety ta moja szafa stety, niestety jest tak ukierunkowana, ale widzicie, już wiem, czego w tej szafie nie ma. I wiem, że nie są to rzeczy, które będą na mojej liście priorytetów do ewentualnego zakupienia. Myślę, że właśnie dobrze sobie przeprowadzić audyt szafy, zobaczyć, co w tej szafie dominuje, stworzyć sobie mm, takie troszeczkę drzewo, jakby to powiedzieć, takich słów kluczowych i poszukanie czegoś takiego spoiwa, czegoś, co będzie wspólne dla tych rzeczy. Na pewno, na pewno da Ci to już jakiś obraz tego, w jaki sposób, no, w jaki sposób, albo może nie w jaki sposób, ale wie, no tak, no w jaki sposób po prostu kierujesz, kierujesz swoim wizerunkiem i kierujesz swoim stylem, być może bardzo nieświadomie. Więc taka rewizja szafy na pewno, na pewno pozwoli Ci mm, ugruntować sobie tą wiedzę albo nabrać więcej świadomości, samoświadomości siebie. Myślę też, że styl jest bardzo mocno związany z tym, jak czujemy się jako kobiety w danym momencie, bo myślę też, jest to ciekawe, jest to piękne, że Tak, że mamy wobec siebie więcej czułości, kiedy jesteśmy starsze i bardziej sobie odpuszczamy, tym bardziej otwieramy się na siebie, na swoje ciało, na swoje niedoskonałości i bardziej też dopuszczamy do siebie modę, co jest piękne. Więc myślę, że to też jest w nas fajne i ciekawe, że ten wiek, mm, że ten wiek potrafi nam bardzo mocno posłużyć właśnie w kierunku takiej, wiecie, duchowości, em, czułości, no takiego ukochania siebie i o tym też piszę w książce. Ale gdzie jeszcze szukać inspiracji, bo myślę, że to też jest takie techniczne, dość ważne. Ja jako stylistka, kiedy na przykład przygotowuję sesję zdjęciową, kampanię, edytorial, tudzież y, pracuję nad konceptem, nad wizją, y, nad stworzeniem wizerunku dla mojego klienta, właśnie nad wyszukaniem tego stylu, dokopaniem się do tego y, trzonu, to mi pomaga absolutnie Pinterest. I myślę, że to jest bardzo fajne źródło inspiracji. Możecie tworzyć rozmaite foldery, ja już też o tym mówiłam, dodawać kategorie do tych folderów, żeby sobie ułatwiać sprawę i też ten Pinterest jakby podpowiada Wam stylówki, które już gdzieś tam zapisałyście, podpowiada Wam i też możecie dzięki temu tworzyć takie kreatywne, modowe albumy, ale też oczywiście magazyny. Słuchajcie, jest kilka ciekawych tytułów, które zapewne wpadły Wam nieraz w ręce i te tytuły też warto przeglądać, ponieważ to też nas otwiera. Zapewne takie, wiecie, szybsze bicie serca wobec jakiegoś obrazku prezentującego jakąś stylizację, to też jest sygnał dla Was, że ten impuls od środka, który macie, to jest to, do czego Wam bije serducho. I to jest ten styl być może, na który warto zwrócić uwagę. Pamiętajcie też, że styliści w takich kolorowych magazynach, magazynach mody, kreujący edytoriale, to też opowiadają jakąś historię, też stylizacje bardzo często są mniej użytkowe, ale one prezentują jakiś artystyczny obraz. I myślę, że wobec takich obrazów również nie powinniśmy być obojętne, ponieważ te obrazy też wspaniale nas otwierają, rozwijają. I też myślę, że dzięki takim właśnie artystycznym sesjom modowym jesteśmy bardziej otwarte na siebie i skłonne do eksperymentów. Więc kochani, pamiętajmy, że i moda przemija, i styl przemija, i tak naprawdę wszystko jest bardzo mocno płynne. Nie wpadajmy w pudełka, nie wpadajmy też w obsesję, w poszukiwania jakieś takie bardzo mocno agresywne i również panikę, że nie jesteśmy w stanie gdzieś tam tych symboli w sobie odszukać. Ja też myślę, że to jest fantastyczna droga, jest to proces, jest to coś, jeżeli zwrócicie na to uwagę dziś, teraz, i poświęcicie temu, no właśnie, troszeczkę więcej atencji, to to będzie w Was dojrzewać i się fantastycznie też rozwijać. Słuchajcie, ja dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że treści, które proponuję, są dla Was ciekawe. Jeżeli macie jakieś propozycje na tematy, na odcinki, to serdecznie zapraszam. Piszcie w komentarzach i koniecznie subskrybujcie mój kanał. Duża buźka.